Witam Was w następnym odcinku Let's Playa z Simsów dwójki. Nasz domek przeszedł takie malutkie zmiany. Zaraz Wam pokażę jakie. Aczkolwiek został on troszeczkę powiększony. No tak, na pewno w ten sposób Wam pokażę. Dokładnie to o 32 kratki kwadratowe. Przedłużyłam go właśnie z tej strony, z tyłu domu. Nie wiem, czemu mi się znowu zacina. Znowu jakiś wilk. Emi. <laughs> Ami, Emi. Cokolwiek. No wiem, że to troszeczkę dziwnie wygląda, bo takie podłużne pomieszczenia. Ale gdzieś musiałam zrobić ten pokoik dla dziecka. No i właśnie widzicie, że tutaj jest przeznaczone to miejsce. No, tak więcej to nie. Z większych zmian to nic się takiego nie stało. A teraz mi tak dziwnie klatkuje. No dobra. Trudno. To pewnie przez ten śnieg. Nie wpuszczę cię do domu. A właśnie tutaj mamy teraz ten wieniec świąteczny, bo będziemy się przygotowywać do świąt. Jeszcze nie w tym odcinku, ale w następnym, że już będzie. No, to przez ten śnieg mi tak klatkuje strasznie. Się ścina, no ale cóż. Co, nie lubisz wilka? Andrzejku, czego tu szukasz?
Barukacho.
Aha, magazyn żeś przyniósł. Dzięki. Majsterkowanie. Nie ma gdzie go nawet dać. Zjedz sobie tą sałatkę. Ty już żeś wstał? Dobra. Skorzystaj, weź prysznic i nic nie potrzebujesz. Technika. Laura ma dzisiaj wolne. To jeszcze jest dobre? Okej. <clears throat> Tutaj muchy ślęczą nad tym talerzykiem. Tak jak widzicie, zamieniłam okna na takie oszronione. <laughs> Fajnie to wygląda. Chociaż nie wiem, czy to nie powinno być z tamtej strony. <laughs> A nie, nie ma znaczenia w sumie. <laughs> Okej. Co tam? Chcesz się bawić? Trzeba będzie cię wykąpać. Dobra. Laura jest jeszcze głodna oczywiście. Jakby inaczej. Możesz przygotować jakieś śniadanie. Nie wiem, naleśniki na przykład, tylko nie spal.
Dobrze, idziesz sobie jeść. Ty się liżesz. Zaraz wyniesiesz. To posprzątaj. Załóż sobie ten mózg cały. A zabawa jeszcze, ale zabawa to później. I sobie czytaj książeczkę o technice. No, udały ci się, brawo. Odłóż i ten. I odłożymy. Teraz do lodówki. Nie idź do pracy. Możesz iść do pracy? No to ciekawe. I zjedz sobie tę porcję. Dobra, ty tam się wyuczysz, to będzie okej. Tak, zwierzątka, ty masz wolne dzisiaj, ale ty musisz się nauczyć warowania. Powitaj listonosza, no to idź powitaj. O, jeszcze nam tu stoi bałwanek, tylko że nie ma rączek. <laughs> Bałwan kupiony. Zmień środek. <laughs> Można się tak pobawić, nie? Kto do nas dzwoni? Rafał Kropka. Tak, Rafał Kropka do nas dzwoni. A to do Joachima, dobra. Możesz go powitać w sumie. Zmień kapelusz. Zaraz się pobawimy tym bałwankiem. I to posprzątaj. Albo w sumie nie. Ty go nauczysz. Ucz komend, waruj. Co ty tak się obracasz? Nie mamy czasu w telefonie. Weź się uspokój, ale on jest ubrany. O, sprzątasz nam, dzięki. Jeszcze talerz zmyj. Wiesz, jak będzie fajnie? No co? Nauczyłaś już go? No coś ty. Daj przysmak. Faktycznie, nawet nie zauważyłam. <laughs> Niedobra ja. No musiał telewizor włączyć. Musiał! Lepiej nie zapraszać nikogo. Łóżka nam nie pościelał. <laughs> Dobra, trzeba będzie cię wykąpać i tak. No długo się jeszcze będziesz tego uczył.
Poszedłeś spać teraz? No wiedziałam. Dobra, weź, wyłącz i go wyproś. Wypędź. Pożegnaj się. Nam przeszkadzasz. Nie wiem, po co ja go w ogóle witałam. Jeszcze godzinę? <gasps> Dobra, czekaj. Zdejmij. Pograj sobie jeszcze. W co żeś nie grał? Nie wiem. Gdzie ty chcesz spać? W śniegu? No to dobranoc. Zjedz sobie ten śnieg. Smacznego życzę. Ale brud. Ech. Dobra, to wyrzuć. <laughs> W śniegu myła wodę, kałużę. Gdzie ty się chcesz przesuwać? Aha, bo pies ci zawadzał, tak? No, psinek, ty jedziesz za 5 godzin. Mógłbyś się wyspać choć troszkę. Dobra, jeszcze możesz pograć chwilę. Kurczę, miałam co innego zrobić, a ta Laura będzie zmęczona cały czas. Dobra, idź już do pracy. I tak awansu nie dostaniesz. No. Tak mi się wydaje, że nie. O, posłuchał. Grzeczna psinka. Ty chrapiesz w budzie. No tak. Dobra. No już, już. Możesz wyjść z kąpieli. <laughs> Tak, poobraca się 100 razy.
Uju.
No.
Wafata.
Oczywiście, ty musisz iść spać. Jasne. O, śnieg pada. Fajnie. Nie wiem, czy my cokolwiek dzisiaj zrobimy. Jak leci, jak leci, jak leci. Śnieg leci. Wiesz o tym? Karolina Oko. Jak tam, Czaruś? No, musisz się wyspać. Mam nadzieję, że dostaniesz, chociaż ty dostaniesz awans. Oh. Przyjęcie w biurze jest zaplanowane na ten weekend.
O ja nie wiem. A zgłoś się. O, dzięki. <laughs> No. Dostaniesz awans. Jesteś w dobrej formie. Jak na zwierzaka przystało. Dobra, może już nie śpij tyle. Znowu będziesz musiała iść do łazienki. Ja... To o której wracasz? 21 chyba. No. Znowu będziesz musiała coś zjeść. Mam nadzieję, że dzisiaj nie urodzisz. Irmina po złotko. Kurde, jak już późno. Tak, naleśniki sobie zjedz. Co chcesz, kotku? Przytulić się. No nie teraz. Chociaż mu towarzystwa brak. I... No, możesz teraz przytulić. Pogłaszcz. No ale mruczy. Przytul.
Where's the roof from? Oh, you. Ickowikis?
Dobra, wiesz co, Laura?
Ickowiki.
Transport chyba. Zadzwoń po transport. No wiedziałam, że ten... Że nic z tego.
Ramenstop! It's a rubala abuma.
Ten znowu ma coś. Nie, sama jedź, wiesz co.
Fabula sinama. Kibwabas.
No graj. No to sobie graj tam, jak chcesz. Dobra, chodź tu. Dobra, wiesz co, już nie graj. <laughs> Możesz... Co możesz zrobić? A zajmij się kotem. On się miał nauczyć podawania łapki. No. A ty czekaj na taksówkę. Nie ma oglądania telewizji. Może ją skasuję nawet. Czekajcie, gdzie to było? Tutaj. Tak, zabawki i prezenty.
Ech, dzięki, wiesz? Odpoczniesz sobie. Wiesz, gdzie będziesz odpoczywać? W grobie. Ach, dobra, to nie, nie, to nie, wypchaj się. Joachim sam pojedzie.
Flaz.
Ech. Tak. Chociaż mógł zaprosić kogoś, to by sobie podreperował kontakty, ale... Niech jedzie w takim stanie. Co tam? Tak, ty już idź spać, dopiero spałaś, ale idź spać. Nie, nie idziesz spać. Będziesz się włóczył po sklepach o tej porze. Pewnie będzie zamknięte. <laughs> Okej, zobaczymy, co tu ciekawego nam zapodadzą. Nic. Pusto na półkach. Ale otwarte. Graj, wiedziałam, że chcesz grać. Bartłomiej, gdzie są zabawki, prezenty i cokolwiek innego? Pan Klocek? Ciekawe. Oglądaj miśka. Skorzystaj sobie.
Oh, Flampok.
No kurde, co to za sklep? Nic nie ma. Kiedy dostawa? Można się go zapytać? Nie. Pewnie, że nie.
Oh, Flampok.
Chyba że rano. Trzeba tutaj w innych godzinach przyjść. Nie wiem. Nie znam się. Umyj sobie rączki. Możesz się napić wody z kranu, chcesz? Edek Szydło się nudzi.
Oh, Flampok.
No, na zdrowie.
Oh, Chwish.
A możesz wyprodukować pana Klocka. A ty co, Weronika?
Oh, Flamp.
Przyszła i się gapi na krzesło. A niech będzie ten. <laughs> Jak to fajnie wyskoczyło. Czego ty się uczysz? Techniki? Albo po prostu klockowania, czy jakkolwiek to nazwać. Dobra, pokaż. Nie, nie, nie masz tego tutaj. A tu jest jej... Co? Pogłaszcz? Ucz sztuczki? What? A nie da się tego wziąć. Pogłaszcz.
Huh.
No, gdzie z tym idziesz? Do kąta?
Wapa.
No i gdzie to kładziesz? Ucz sztuczki. Szkoda, że nie można sobie zabrać.
Lavalati, lavalati.
<laughs> Dobre sobie. Tak, piesku. Wstawaj. <laughs> Dziadek sobie myśli, co on robi? <laughs> Kto tam się tak śmieje? Co on chciał? Pankracy muchomorek. Nie da się tego wziąć do domu. Wiem, że chcesz spać, no. O nie, tylko nie on. Dobra, wynosimy się stąd. Jak to było? Transport? Nie. Zadzwoń po taksówkę. Po prostu. Dom. Dobra, weź sobie, umyj ręce. Nie da się wziąć pana Klocka. Zostanie tu. Trudno. To są balony chyba. Tak, tu były balony. <laughs> Tak patrzę, co to za kubka. Tak, wracamy do domku, bez pana Klocka. Dobra, idź już spać, bo nie będziesz denerwował tylko. Zwierzątka w porządku, prawda? No. O drugiej w nocy przyjedziesz. Dobra, myślę, że skończymy w tym momencie. O, świetliki. Do zobaczenia, do następnego odcinka. Pa, pa!